Wyniki oczywiście. I tego meczu dziewiątej rundy pierwszej ligi pomiędzy Morawskim a Unią Tarnów. Taśma w górę, przedostatni wyścig rozpoczęty. Kto najlepiej? Tony Rickardsson. Andrzej Huszcza chyba na drugiej pozycji, pójdzie szeroko, będzie atakował Tony Rickardssona. Tony Rickardsson, Andrzej Huszcza! Proszę Państwa, będą znowu emocje ogromne. Andrzej Huszcza, wspaniały atak po zewnętrznej. Huszcza na czele, za nim Tony Rickardsson. Trzeci jedzie Tomasz Kruk. Oby nie dał się teraz wyprzedzić Mirosławowi Cierniakowi. Mirosław Cierniak, Tomasz Kruk. Bardzo ciasno było na prostej, wyszedł zwycięsko z tej jazdy teraz Tomasz Kruk, ale atakuje Mirosław Cierniak po zewnętrznej znowu. Jakże zacięta walka w tym wyścigu. Andrzej Huszcza na czele, za nim Tony Rickardsson, a tam piekielna walka o trzecią pozycję. Tomasz Kruk, Mirosław Cierniak. Chyba teraz Mirosław Cierniak wyjdzie na trzecią pozycję. Tak jest, ale tam ciasno na łuku. Tomasz Kruk trzeci. Nic się nie zmienia o czołowych pozycjach. Tomasz Kruk wiezie ten jeden punkt, 3 dowiezie. Ostatnie okrążenie. Zanosi się na 4-2 dla Zielonogórzan i chyba zwycięstwo w tym spotkaniu. Tak jest! Andrzej Huszcza, Tony Rickardsson, Tomasz Kruk. Równo chyba wpadli na metę. Mirosław Cierniak chyba jednak ostatni. 4-2 dla Zielonogórzan. No słyszą Państwo, co się dzieje na stadionie.